Cześć kochani, e, dzisiaj będziemy szyć nasze ochraniacze na buty. Słuchajcie, składają się z dwóch elementów, jeden but oczywiście, z dwóch elementów. Jak popatrzycie, to są takie malutkie nacinki w odległości trzy centymetry od brzegu. E, I co tutaj jest bardzo istotne? Gdyby, bo to jest delikatny materiał i gdyby Wam się cokolwiek działo, marszczyło, bo tak prawdopodobnie może być, to docisk stopki, w zależności, bo nie wiem, czy każdy wie, gdzie ma docisk stopki, u mnie jest tutaj, u Was czasami może być w pokrętle od igły. To jest raz. Dwa, e, naprężenie górnej nitki. Jeżeli by Wam ten, musicie sobie to troszeczkę wyregulować. Poświęćcie na to nawet e, jedną parę, ale do, mm, dopracujcie sobie ścieg, żeby był ładny, żeby Wam się nie marszczyło nic i ten. Dobra, jedziemy. Tu zaczynamy sobie od początku. Ryglujemy ładnie na stopeczkę, czy, czy w zależności jaką tam macie stopkę, jedziemy cały praktycznie dookoła. Jak będziecie tutaj dojeżdżać, kończymy nasze szycie na tym nacineczku. Ryglujemy, wyjeżdżamy. Tak zszyty. Teraz sobie rozkładamy ładnie. Szewek może być na jedną, na drugą stronę. Bierzemy nasz sznureczek. Zostawcie sobie tutaj taką końcóweczkę, ja wiem, z dziesięć do piętnastu centymetrów. I robimy tunel razem ze sznureczkiem. Jeżeli gdzieś Wam tutaj coś krzywo wyjdzie, to się naprawdę nie stresujcie, bo to są jednorazówki. To ma być szybka robota.
Wywijamy na drugą stronę i nasz but jest gotowy. I bardzo istotne, sznurek tniemy na metr. Koniec.